Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Chwała Tobie, Panie. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie samo jedno. Ale jeżeli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Usiądźcie, proszę. Jezus często posługuje się obrazami, przypowieściami. To jest takie bardzo charakterystyczne, że posługuje się takimi obrazami w zależności od regionu czy miejsca, w którym się znajduje. Kiedy jest wśród pasterzy, to mówi o owcach. Kiedy jest w górach, mówi o domu zbudowanym na skale. Kiedy jest wśród sadowników, mówi o krzewie winnym, latorośli. A kiedy jest wśród rolników, posługuje się obrazem ziarna. Rolnicy doskonale rozumieją ten obraz. Kiedy wrzuca ziarno w ziemię, to jakaś część tego ziarna musi zgnić, musi odpaść część tego ziarna, po to, żeby, żeby mogło powstać kłos, wyrosnąć nowe źdźbło, kłos. Ale jakaś część musi obumrzeć. I tak myślę, żeby tak przyłożyć do nas, że Jezus często używa tego obrazu, że my jesteśmy tymi ziarnami rzuconymi w glebę. Bóg nam daje taki czas, możliwość, tego nie widać na zewnątrz, ale jakaś część nas musi obumrzeć. Gdzieś musi, muszą odpaść od nas nasze wyobrażenia, nasze jakieś koncepcje, nasze jakieś wizje, po to, żeby mogło w nas zakiełkować Boże życie, Boża pedagogia, Boże myślenie, Boże życie. To jest to, co w dzisiejszym pierwszym czytaniu słyszeliśmy, jak apostołowie w końcu pytają Jezusa: Panie, ale czy to wtedy przywrócisz Królestwo Izraela? A Jezus wprost mówi: to nie wasza rzecz znać ten czas i miejsce. Wy musicie to, tego wiedzieć. Jakby to trzeba odrzucić, opuścić.
Nie trzeba wszystkiego wiedzieć, nie trzeba nam wszystkiego rozumieć. I to jest trudne czasami dla nas, ludzi wykształconych, którzy przeczytaliśmy też kilka książek w swoim życiu, może nie jedno napisaliśmy. To jest takie trudne, że czasami trzeba puścić, możemy puścić to, że nie musimy wszystko wiedzieć, nie musimy wszystkiego rozumieć. Puścić nasze wyobrażenia, puścić, puścić nasze koncepcje, nasze plany, nasze. Ale po to, żeby mogło w nas zakiełkować Boże życie, żebyśmy mogli być blisko Niego. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. Jezus nam pokazał drogę do, do miejsca, do którego On sam poszedł. Wchodzimy dzisiaj w liturgię Eucharystii. Proś dzisiaj Jezusa o to, aby wypełnił Twoje serce, Twoje, Twoje wnętrze Jego życiem, aby wypełnił Twoje serce nadzieją, ufnością, miłością, którego On jest źródłem. I żebyś mógł promieniować Jego życiem, abyś mógł żyć w rytm Jego serca. Proś Jezusa o łaskę życia dla siebie.